Zapraszam Ciebie na szkolenie Rozwiązywanie problemów za pomocą metody A trzy. Szkolenie jest dedykowane generalnie dla służb jakości, związanych z jakością, ale również z procesem, ale również dla leanowców, generalnie ludzi, którzy w jakiś sposób zajmują się rozwiązywaniem problemów produkcyjnych. Co w programie? W programie mamy opis i analizę aktualnej sytuacji, cele i analiza przyczyn źródłowych, propozycja środków zaradczych, plan i działania wdrożeniowe, doskonalenie według cyklu P D C A jako taką kanwę całego szkolenia oraz wejdziemy sobie już bardzo, bardzo konkretnie w konkretne narzędzia, które można wykorzystać właśnie przy rozwiązywaniu problemów. I tak, diagram Pareto, e, Ishikawa Fishbone, metoda pięć Y, drzewo analizy, histogram, karty kontrolne średnich i rozstępów oraz diagram korelacji ze współczynnikiem Pearsona. Zapraszam Ciebie na szkolenia zarówno w formule otwartej i wszelkiego rodzaju informacje znajdziesz na stronie oraz daty w kalendarzu oraz zapraszam Ciebie również do wyceny szkoleń zamkniętych u Ciebie w firmie. Spotkajmy się na szkoleniu. Krzysztof Bielański.